Cześć i czołem! Witam bardzo serdecznie po króciutkiej przerwie. Ngelo Querro z tej strony w kolejnym odcinku Elden Ring. Cóż, tutaj żeśmy eksplorowali sobie tą wioskę, co nie zmienia faktu, że ubiliśmy sobie też jakiegoś tutaj bosika takiego mniejszego, który no w sumie prawie mi dokopał, ale prawie. Przeżyłem. Stosując sprytną strategię, przeżyłem. Dobra, teraz tak. Możemy tutaj sobie zobaczyć, czy czegoś nie ma. Bo ostatnio właśnie nie miałem za dużo czasu. No dobra. Czemu te przewroty takie robisz? Aha. Nie sądziłem, że ta ważka może mnie ubić. Ale dobra. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że nieco poważniej podejdzie do tematu uników, ale jednak okazało się być troszeczkę inaczej. Dobra, pierw sobie rozłupiamy tą dwójeczkę. No i teraz mamy tego jego mostka. Jak widać, to poszło już dużo łatwiej. Przy okazji możemy sobie podziwiać tutaj widoki. Spójrzmy na mapę. Mapa nam pokazuje, że to jest coś przed nami. Być może jest to właśnie ten budynek tutaj. Ale my byśmy sobie to obeszli raczej z tej strony. Tu i tu. No wiecie, jesteśmy u góry, nie? Z góry zawsze łatwiej podróżować. Słyszę, że coś tu jeszcze jest. Naprawdę? No, okej. Nie, no nie będę zbiegać na dół. Jeszcze nie.
Póki co trzeba tutaj troszeczkę uważać na te szkieletory. Bo one się tu pewnie czają za każdym rogiem. Ale jeśli chodzi o jakieś ukryte skarby tutaj, czy coś tego typu, to niczego za bardzo nie widzę. Ewentualnie tutaj mamy takie w miarę poważne wejście. O, katana całkiem dobrze sobie radzi. Muszę przyznać. Albo jestem ślepy, albo faktycznie tu niczego nie ma, chociaż niech to stanie gestykulacja. Ale tam mamy identycznie taki sam w sumie pomnik. Też tutaj niczego nie ma za bardzo. No trudno. Dobra. Czas sobie wsiąść na konika i przyspieszyć nieco proces eksploracji. O, co to tam tak zwisa? Tam z dołu nawet można wskoczyć bardzo dobrze. Tylko że tutaj akurat będziemy mieli pewnie troszeczkę za wysoko, żeby teraz sobie spaść. Chociaż z drugiej strony nie ma tragedii. Tam są jakieś ruiny. Tam jest to złote drzewo. Jednakże ja to chciałem zrobić tak, że jeszcze pójdę sobie tu i tak obkrążę. Jakby nie spojrzeć, jeszcze tu jakieś ruinki są. O! Złoty run. Chociaż najgorszego sortu, tego pierwszorzędnego, który zdobywamy, ale ważne, że jest. Powiem tak. U góry tutaj chyba wzdłuż tego pasma niczego nie znajdziemy, więc możemy zawrócić.
Chociaż nie ma takiej jaskini? Nie ma. A skoro nie ma, to biegniemy dalej. Kto to w ogóle widział taką kotwicą walczyć? Zobaczmy, co tutaj u góry mamy. Oho. O, mamy w sumie... E? Oho. Okej. Nie no, powiem szczerze, że to było mocne. Ciekaw jednak jestem, jak kostur na nią zadziała. Nie ukrywam faktu, że dosyć szybko sobie ze mną poradziła. Mam 6000 dusz, szkoda by było stracić. Chociaż z drugiej strony... A, bo nie można przecież konno walczyć. No tak sobie myślałem, wiecie, taki cwaniaczek ze mnie, że będę sobie na koniu jeździł i będę sobie ostrzeliwać ją z kostura, z magii. A uzupełnię sobie po prostu SP. Znaczy, generalnie to było od razu widoczne, że to nie jest teren dla mnie, zważywszy na fakt, że w ogóle tutaj wcześniej już wylądowałem, dużo wcześniej, zanim jednak postanowiłem sobie tutaj eksplorować wszystkie możliwe miejsca celem pozyskania sobie dodatkowych jakichś tam punktów. Dobra, spróbujmy w ten sposób to załatwić.
Dobra. Nie było tak źle. Pokonałem odszczepieńca. Anastazję zjadaczkę z matowieńców. O, było blisko. Ale katana, jak widać, bardzo dobrze sobie radzi. Powiem szczerze, że nie przypuszczałbym. Książka z przepisami misjonarza i z przepisami wojownika nomadów. Czyli w sumie jakby nie spojrzeć, to nawet dosyć dobrze było sobie tutaj właśnie ogarnąć to miejsce. Potrzebowałbym 2000. 2100. Butelki. Wzmocnienia chyba nie mogę. No dokładnie u świętej Łzy nie mam. Okej. W takim wypadku sprawdźmy, jak wygląda nasz ekwipunek. Czy mamy w ogóle jakieś takie, wiecie, te runy do wykorzystania sobie. Kamień kowalski 13, okej. No 3. 3 to jest zdecydowanie za mało. Nawet nie muszę jakoś specjalnie sobie odpoczywać w sumie. Dobra. Czyli co? Czyli możemy sobie przywołać konika. Co prawda na górę chyba bym sam sobie nie radził iść. Tym bardziej, że ten teren wygląda dosyć nieciekawie, ale z drugiej strony mamy tutaj drzewo złote. Ło! Kuba, na niego nie zauważyłem, no. A, katana sobie radzi, no. Kto by pomyślał. Aha. Okej, czy tu będziemy mieli trujących przeciwników. Ja bym tylko sobie wszedł na górę. Tylko bym sobie wszedł na górę po to, żeby zobaczyć, znaczy zobaczyć, żeby po prostu zdobyć to drzewo. Bardzo mi się to podoba. Nawet bardzo, nie bardzo. Ale tutaj jest złote drzewo. I tylko na tym mi zależy.
Tak naprawdę to chyba to złote drzewo jest na dole, a nie tutaj. No, ogółem tak jak mówię, nie wiem, czy dobrze robię. Ale kto nie ryzykuje, ten nie ma, nie? Nie, dobra, bo was tu jest za dużo, wiecie? Muszę uciec na bezpieczną odległość. Tak w zasadzie. Okej, jednego pokonałem. Teraz chodź panie ty. Bardzo dobrze. Chodź następny. O! To nie było wymagające. Udało się. Pięknie. Okej, to w ogóle tak wygląda. No dobrze. Czyli przypuszczam, że na dole będzie jakiś pan garnuszek. To za bardzo nie wiem, co to jest. Przewodnik i strażnik bramy dla wracających do korzeni. Ale przecież nie będę stąd skakać chyba, co? Dobra, nie wiem, mniejsza z tym. Nie, w każdym wydaniu, jakbym chciał, to jest za wysoko, więc... Ła, tam jakiś fajny łucznik jest. Olbrzymi. Dobra. Załatwimy to oczywiście na szybciutko. Czyli konno, rzecz jasna. No tu nie będzie za wysoko w sumie. Tylko właśnie mamy tutaj tych dziamblów.
Dobra, 3 ataki z katany załatwiają tych jegomości. Jeden jest za mną chyba. Żeby to tylko za mną. Dobra, to będzie trzeba ich podstępem trochę uwalić. Okej. Ej, no właśnie miałem się pytać, co ty odpieprzasz, gościu, że atakujesz, chcesz sobie atakować tamtego. Ja powiem tak krótko, zwięźle i na temat, że będzie z tego poziom w sumie, więc nie wiem, czy warto ryzykować i tam w ogóle biec. Tym bardziej, że mam 11 tysięcy gdzieś tych dusz tutaj. No ale powiedzmy, że może być. Z chęcią się uleczę, z chęcią też odnowię swoje tutaj siły witalne. Ten skąd się tu wziął, to nie wiem, ale słyszałem, jak sobie drepta. I to mnie uratowało. Nie to akurat. Dobra, spróbujmy no. Okej, nie próbujmy. Bo teraz to się wkopałem w niezłe szambo. <laughs> Zdecydowanie nie jest to terytorium przeznaczone dla mnie. Teraz tylko, żeby tych dusz nie utracić, będzie wszystko ok. Ja to po prostu na pałę muszę biec koniem do przodu i tyle.
O, pełno ich tu jest w ogóle. No, skubany jak odskoczył, widzieliście go? Wracałem do siebie tak jakby. Dobra, ale gdybyś go namierzył, byłbym wdzięczny właśnie. No i dobra, nie ma sensu z nimi walczyć, bo na kolejny poziom mam, to jest najważniejsze. No i świetnie, jesteśmy tutaj. Zrobimy sobie rozwój postaci. Zręczność w sumie na jedno wychodzi. Ale weźmiemy sobie w zręczność, tutaj damy. Możemy sobie tutaj jeszcze w sumie podziałkę zrobić z tymi butelkami. Czyli przydzielenie ładunków. 5 do 2. Odkąd mam ten kostur, to naprawdę warto. No i okej, teraz możemy po prostu sobie zakończyć ten odcinek, a w kolejnym ruszymy sobie już w ten rejon tutaj. Wyeksplorujemy sobie ten, a później no zostaje nam nic innego jak po prostu udać się już na nowe ziemię, czyli najprawdopodobniej tutaj. Jeziorna Lurnia. Ale jak będzie, to się okaże. Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnej części.